Część siódma. Mężczyzna. Dziecko zrodzone z dziewicy. Opisując wzrost grzyba w nawiasie borowików, przy czym nie muszą to być borowiki, może być jakiś błąd w tłumaczeniu. Pliniusz mówi: ziemia produkuje najpierw łono, w nawiasie srom, a potem, w nawiasie grzyb, sam w łonie matki, jak łono w jajku, a mały grzybek tak samo lubi zjadać swoją sierść jak kurczak. Płaszcz pęka, gdy, w nawiasie grzyb, tworzy się po raz pierwszy. Obecnie w miarę powiększania się sierść wchłania się w trzon szypułki, w nawiasie pedikuli. Na początku jest słabszy niż piana, potem staje się treściwy jak pergamin, a potem grzyb jest urodzony. Być może w bardziej prozaiczny sposób współczesny mikolog opisuje ten proces w następujący sposób. Cudzysłów. W rodzaju Amanita młody grzyb otoczony jest błoną. Oprócz tego owinięcia lub wolwy znajduje się jeszcze jedna membrana rozciągająca się od krawędzi kapelusza i połączona z łodygą jak w grzybie. Wygląda to jak, w cudzysłowie, scena guzika. Była otoczona z zewnątrz powłoką. W miarę rozwoju grzyba zostaje on rozerwany. Jeśli jego konsystencja jest wystarczająco trwała, aby utrzymać go razem, pozostaje jako kielich u podstawy łodygi. Wraz ze wzrostem błona pokrywająca skrzela pęka i pozostaje na łodydze w postaci pierścienia. O Amanita phalloides pisarz dodaje: cudzysłów. Zanim wolwa pęknie, grzyb wygląda trochę jak w połowie zakopane jajo gołębia lub małe jajo falusa. Występuje powszechnie na polanach, w lasach i przyległych pastwiskach po pierwszych letnich deszczach i trwa do wczesnej jesieni. To zapłodnienie łona najbardziej intrygowało starożytnych i pozostawało tajemnicą aż do końca ubiegłego wieku. Dla Pliniusza grzyb należało uznać za jeden z największych cudów natury, ponieważ należał do klasy rzeczy, które wyrastają samoistnie i nie można ich wyhodować z nasion. Z pewnością była to jedna z najwspanialszych rzeczy, ponieważ mogła w cudzysłowie wyrosnąć i żyć bez korzenia. Do czasu wynalezienia mikroskopu nie można było docenić funkcji zarodników wytwarzanych przez miliony grzybów. Grzyb rzeczywiście nie ma nasion w przyjętym znaczeniu, kiełkuje i wydaje korzeń, a później wierzchołek łodygi z liśćmi nasiennymi lub bez. Ściany każdego najmniejszego zarodnika wypychają się, tworząc nitkowate rurki, które rozgałęziają się dalej, aż do połączenia się w całość i utworzenia gąbczastego miąższu grzyba.
Wynik nie jest ani zwierzęcy, ani roślinny, a tajemnica jego właściwej klasyfikacji przetrwała aż do stosunkowo współczesnych czasów. Tak pisał XVI-wieczny przyrodnik, dwukropek cudzysłów. Są one swego rodzaju egzystencją pośrednią pomiędzy roślinami a przyrodą nieożywioną. Pod tym względem grzyby przypominają zoofity, które są pośrednikami między roślinami i zwierzętami. Jednym z wyjaśnień powstania grzyba bez widocznych nasion było to, że w cudzysłowie łono zostało zapłodnione przez grzmot, ponieważ powszechnie obserwowano, że grzyby pojawiały się po burzach. I tak nadano im imię Ceraunion, od greckiego keraunios, w cudzysłowie piorun. Innym był grecki hudnon, prawdopodobnie wywodzący się od sumeryjskiego ud-nun, w cudzysłowie zasiewany burzą. Zostało zatem zrodzone w wyjątkowy sposób. Normalny proces owocowania został pominięty. Nasienie nie spadło z jakiejś poprzedniej rośliny i nie miało być pielęgnowane przez ziemię, dopóki nie wytworzy korzenia i łodygi. Bóg przemówił, a jego twórcze słowo zostało zabrane na ziemię przez burzowy wiatr anielskiego posłańca niebios i wszczepione bezpośrednio w wolwę. Dziecko powstałe w wyniku tego boskiego zjednoczenia było zatem, w cudzysłowie, Synem Bożym, bardziej reprezentatywnym dla swojego niebiańskiego Ojca niż jakakolwiek inna forma życia roślinnego lub zwierzęcego. Tutaj, w maleńkim grzybie, objawiał się Bóg, w cudzysłowie Jezus, zrodzony z dziewicy, w cudzysłowie obraz niewidzialnego Boga, pierworodny wszelkiego stworzenia, cudzysłów zamknięty. W nim zechciała zamieszkać cała pełnia Boża. Faliczna forma grzyba odpowiadała dokładnie formie jego ojca, którego Sumerowie nazywali Iskur, w cudzysłowie potężny penis. Semites Adat lub Hadat, w cudzysłowie wielki ojciec. Grecy Pater Zeus, a Rzymianie Jowisz, Bóg Ojciec. Zobaczyć grzyba oznaczało zobaczyć Ojca, tak jak w Jezusie nierozumiejący Filip został nakłoniony do szukania Boga. Cudzysłów. Kto mnie widział, widział Ojca. Czy nie wierzycie, że jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Cudzysłów. Jana 14:9 i następne. Nawet Deutonowie uznawali go za, w cudzysłowie, świętego Bożego. MK 1:24. I to właśnie jego, w cudzysłowie, święta roślina, święty grzyb stał się znany w całym starożytnym świecie. Śluzowy sok z grzybów, który u niektórych gatunków faloidalnych rozlewa się na żołądź i zatyka łodygę, starożytnym wydawał się lepką wydzieliną z narządów płciowych przed stosunkiem i wydzieliną nasienia podczas orgazmu.
Hebrajskie słowo oznaczające w cudzysłowie gładki, śluzowaty, wywodzi się od sumeryjskiego wyrażenia oznaczającego w cudzysłowie marnujące się nasienie. Jest figurą w wielu biblijnych aluzjach do grzyba. Inaczej nazywano go śliwką i Hiob pyta, czy w cudzysłowie śliwka grzyba ma jakiś smak. W nawiasie, jak powinniśmy teraz przeczytać nazwę tej rośliny? Hioba 6:6, gwiazdka. Mieć śliwkę w ustach, w cudzysłowie, było w żydowskim Talmudzie eufemizmem oznaczającym w cudzysłowie nasienie w pochwie. Związek pomiędzy obydwoma płynami zaowocował bardzo powszechnym przekonaniem, że ślina ma silne właściwości lecznicze i profilaktyczne. Tak więc, ponieważ ludzkie nasienie było lekarstwem na użądlenia skorpiona według Pliniusza, ślina była środkiem odstraszającym węże i antidotum na jad węża. Gwiazdka. Jezus jest przedstawiony, jak robi gliniany okład, który nakłada na oczy niewidomego od urodzenia, w nawiasie Jana 9:6, mieszając jego ślinę z kurzem, jak donosi Pliniusz, że ślina stosowana każdego ranka jako maść do oczu leczyła oftalmię. Deszcz, nasienie Boga, wytrysnął z boskiego penisa podczas jego grzmiącego orgazmu w niebiosach i został przeniesiony jako w cudzysłowie plwocina z warg żołędzi na ziemię wraz z burzowym wiatrem. Gwiazdka. Było to wyjątkowe stężenie tych potężnych plemników w soku w cudzysłowie świętej rośliny, które według mędrców dało każdemu namaszczonemu niesamowitą moc. Mogli w cudzysłowie spełniać każde życzenie, pozbyć się gorączki i wyleczyć wszystkie choroby bez wyjątku. Cudzysłów zamkły, gwiazdka. Tak więc chrześcijanin, w cudzysłowie pomazany lub namaszczony, cudzysłów zamkły, otrzymał w cudzysłowie poznanie wszystkiego przez swoje w cudzysłowie namaszczenie od świętego. To jest 1 Jana 2:20. Odtąd nie potrzebował już żadnego innego nauczyciela i pozostał na zawsze obdarzony wszelką wiedzą. Bez względu na to, jakie były pełne składniki chrześcijańskiego namaszczenia, z pewnością obejmowały aromatyczne gumy i przyprawy tradycyjnego izraelskiego olejku do namaszczenia, mirrę, aromatyczną laskę trzcinową, cynamon i kasję, a wszystkie wyobrażały potężne nasienie Boga. W pewnych zamkniętych warunkach mieszanina tych substancji wcierana w skórę może wywołać rodzaj odurzającej wiary w samowiedzę, o której mowa w Nowym Testamencie. Co więcej, atmosferę komnaty wróżby przepełniał odór świętego kadzidła, składającego się ze, w cudzysłowie, słodkich przypraw stacte i onycha oraz galbanum. Słodkich przypraw z czystym kadzidłem, cudzysłów zamknięty. To jest WJ 30-34.
Wywołujący rodzaj przytłaczającego efektu hipnotycznego, o którym wspominał wczesnochrześcijański pisarz, gdy mówił o, w cudzysłowie, szale kłamliwego wróżbity, jako o zwykłym upojeniu wywołanym cuchnącymi oparami ofiary. Gwiazdka. Powszechnie wiadomo, że składniki te stanowiły jedynie część formuły świętego kadzidła. Józef Flawiusz mówi, że było 13 elementów, gwiazdka. A Talmud wymienia 11 plus sól i tajne w cudzysłowie zioło, które zostało dodane, aby dym unosił się w pionowej kolumnie, zanim rozprzestrzenił się na zewnątrz u góry. Gwiazdka. Mając na uwadze charakterystyczny kształt grzyba, możemy teraz zaryzykować uczciwe odgadnięcie tego sekretnego składnika. Wiedza i uzdrawianie były dwoma aspektami tej samej siły życiowej. Jeśli natarcie w cudzysłowie świętą rośliną oznaczało otrzymanie boskiej wiedzy, oznaczało to także wyleczenie z wszelkich chorób. Jakub sugeruje, aby każdy chory członek społeczności chrześcijańskiej wezwał starszych, aby namaścili go olejkiem w imieniu Jezusa. W nawiasie Jak 5:14. 12 zostaje wysłanych do swoich bliźnich, wypędzając demony i namaszczając olejem chorych. Marek 6:13. Uzdrawianie przez namaszczenie trwało w Kościele aż do XII wieku, a namaszczenie umierających, tak zwane w cudzysłowie namaszczenie skrajne, przetrwało w Kościele rzymskokatolickim do dziś. Gwiazdka. Zasada tej praktyki pozostaje ta sama. Boskie w cudzysłowie nasienie życia, nasienie znajdujące się w wodzie źródlanej lub deszczowej, w sokach lub żywicach roślin i drzew, a przede wszystkim w śluzowatym śluzie, grzyb daje życie chorym lub zmarłym. Na tym polega także idea balsamowania zwłok maściami i przyprawami. Nie oczekiwano, że zatrzymają rozkład, co Marta doceniła w przypadku swojego zmarłego od 4 dni brata Łazarza. To jest Jana 11:39. Chociaż w Egipcie podjęto dodatkowe środki także w celu zakonserwowania nawet mięsa. W języku hebrajskim opisującym historię balsamowania Józefa przez 40 dni w odniesieniu do osób uprawiających to rzemiosło używa się słowa w cudzysłowie uzdrowiciele, gwiazdka, a słowo w cudzysłowie balsamowanie oznacza także w cudzysłowie ożywienie, dojrzałość, a także w cudzysłowie przyprawić, gwiazdka. Korzeń sięga sumeryjskich słów oznaczających w cudzysłowie rozsypywanie nasion i wydaje się, że koncepcja miała na celu nadanie życia i odrodzenie zmarłej osobie w podziemiach. Tak więc dwie Marie przybyły do grobu, aby namaścić zmarłego Jezusa. Marek 16:1, Łukasz 23:56.
Podobnie jak Nikodem, przynosząc w tym celu mirrę i aloes. Jana 19:39. I jak Maria, siostra Marty, wcześniej namaścił swoje stopy nardem, uprzedzając to wydarzenie. Jana 12:3. Zarówno rzeczy, jak i ludzi można było namaszczać nasieniem, aby stały się w cudzysłowie święte. To znaczy oddzielone od służby boskiej. Semicki rdzeń QDSH, w cudzysłowie święty, jest, jak wskazuje jego prawdopodobne znaczenie rdzenia, zasadniczo słowem odnoszącym się do płodności. Ma to związek szczególnie z macicą, gwiazdka, w cudzysłowie najświętszym ze świętych, kobiety i wewnętrznym sanktuarium świątyni. W ten sposób namaszczono kultowe meble WJ 3:26, 40, 10, a zwłaszcza ołtarz, czyli replikę penisa stojącą przed otwartymi portalami świątyni. W historii Jakuba i jego śnie o drabinie, kiedy ujrzał aniołów chodzących w górę i w dół między ziemią a niebem, wziął kamień, na którym położył głowę we śnie i wzniósł go jako słup i, w cudzysłowie, wylał oliwę na wierzch, cudzysłów. RDZ 28:10 i 35:14. Namaszczenie królów i kapłanów na świętość ma znowu w dużej mierze charakter naśladowczy. Podstawowym obowiązkiem króla było zapewnienie żyzności ziemi i dobrobytu swoim poddanym. Wiele greckich słów i semickich słów oznaczających w cudzysłowie pan i w cudzysłowie panowanie przekazuje tę ideę, gdy postrzega się je w ich oryginalnej formie. Gwiazdka. Zadaniem kapłana było także dopilnowanie, aby Bóg odegrał swoją rolę w zapłodnieniu ziemi. Najpopularniejsze hebrajskie słowo oznaczające w cudzysłowie kapłana, kehen, a to może być od tego kochani, tak jak Leonard Cohen albo Sacha Baron Cohen, to może mieć coś wspólnego z tym. Znane jako dobrze znane żydowskie nazwisko, pochodzi od sumeryjskiego tytułu Gu-en-na, dosłownie w cudzysłowie strażnik nasienia, gwiazdka. Sprawował pieczę nad domem Boga, uważanym za macicę, w której pełnił swoją rolę stwórcy, gwiazdka, wylewania nasienia Boga. Przekrój przez kielich i owoc lulka według F. Howarta w Josephus Jewish Antiquities, Loeb 4, strona 399. Głowy tych dostojników miały przedstawiać ich jako bogów. Repliki boskiego penisa w niebo, gwiazdka. Nakrycie głowy żydowskiego arcykapłana, zwane w Starym Testamencie po prostu turbanem, WJ 28, Najwyraźniej miało przedstawiać żołądź prącia. Józef Flawiusz ma obszerną relację na temat tego stroju ceremonialnego. Gwiazdka. Opisuje to poprzez nawiązanie do kilku różnych roślin, a każda z nich ma związek z grzybami. Jedno, rzeczywiście, Sideritis, to właściwie nazwa świętej rośliny. Gwiazdka. Najpierw kapłan zakłada czapkę z czaszką, w nawiasie greckie pilos, łacińskie pileus, nawiasem mówiąc nazwa botanika określająca czapkę grzyba, taką jaką nosi większość duchowieństwa. Na to nakłada turban z fioletowym haftem. Dodatkowo otoczony złotą koroną. Z wierzchołka wyrastał złoty kielich, czyli naczynie nasienne. Aby zaspokoić ciekawość swoich wyjątkowo niedoinformowanych czytelników, Józef Flawiusz szczegółowo opisuje naturę i kształt kielicha, w cudzysłowie dla niezaznajomionych z nim, cudzysłów, porównując go z kielichem Luka Hyoscyamus niger. Cudzysłów. Wyobraźmy sobie, mówi genialny autor, kulkę przeciętą na dwie części. Kielich na łodydze przedstawia jej dolną połowę wyłaniającą się z podstawy w zaokrąglony sposób. Następnie powiększa się poprzez wdzięczny obrót boków do, w cudzysłowie, obrzegu, do którego ściśle przylega, w cudzysłowie, półkulista pokrywka. Kielich ten, mówi, jest otoczony łuską lub pochwą, która samoistnie oddziela się, gdy owoc zaczyna się rozwijać. Nie jest to zbyt dokładny opis kielicha lulka zwyczajnego i jego jajnika. Co to jest lulek zwyczajny? Lulek czarny. Hyoscyamus niger. No to dobrze jest. Wszystko się zgadza. Tak, to co wcześniej wymieniałem, Hyoscyamus niger to jest lulek czarny. To jest roślina, należy do roślin z rodziny psiankowatych. Nazwy ludowe lulka, lulek, jadowity, szalej czarny, żabi barszcz. O niemiłej woni, w dotyku lepka. Owocem jest sucha torebka otwierająca się czapeczką. Roślina lecznicza, a jednocześnie silnie trująca, najbardziej korzenie i nasiona. Główne związki czynne we wszystkich częściach rośliny występują głównie L coś tam. No przemysł farmaceutyczny coś z nich robi w każdym razie. Ze względu na swoją wielką toksyczność nie są bezpośrednio wykorzystywane w lecznictwie. Głównie stanowią surowiec dla przemysłu farmakologicznego. No to dobra, to cieszę się, że coś się ogarnęło, że coś się zgadza. Nie jest to zbyt dokładny opis kielicha lulka zwyczajnego i jego jajnika, ale dobrze pasuje do wolwy borowika, gdy zarodek zaczyna się rozszerzać. Józef Flawiusz mówi dalej o poszarpanej krawędzi warżki kielicha, w cudzysłowie jak ciernie na końcu dość ostre. Jest to prawdopodobnie aluzja do trójstopniowej złotej korony otaczającej fioletowy turban, gwiazdka.
i po ludzku do krawędzi obrzezanego napletka. Biblia nie wspomina o złotej koronie, ale mówi o w cudzysłowie złotej płycie przyczepionej z przodu turbanu kapłana WJ 2836, gwiazdka. Jak Józef Flawiusz doskonale wiedział, słowo sis używane jest w późnym języku hebrajskim na określenie frędzli strzępów napletka pozostałych po niedostatecznej operacji obrzezania. Czegoś w rodzaju w cudzysłowie korony cierniowej wokół obnażonych żołędzi. W terminologii grzybów ta w cudzysłowie frędzla będzie błoną łączącą brzeg kapelusza z łodygą przed jego pełnym rozwojem. Kiedy skórka pęka, pozostaje w postaci postrzępionego pierścienia wokół łodygi. Obrazy Nowego Testamentu przedstawiają Jezusa ukorowanego cierniem i ubranego w królewską purpurę. Jana 19:2. Głęboko czerwona czapka świętego grzyba dodała mu falicznego znaczenia w oczach starożytnych i dostarczała im słów opisujących ten kolor, jak zostanie zauważone. Ci urzędnicy, królowie i kapłani z cudzysłów koronowanymi na żołędziach byli zatem Mesjaszami, czyli Chrystusami, o których w Starym Testamencie mowa jako w cudzysłowie pokrytymi Jahwe, to jest Psalm 26:11, w cudzysłowie poświęcającymi się, czyli korona namaszczenia Bożego nad nimi, cudzysłów zamkły. To jest KPŁ 21:12. W tym świętym stanie nie wolno im było odpuszczać terenu sanktuarium. 21:12. Chyba że przez jakiś zły przypadek lub sen erotyczny mieli zepsuć swoją rytualną czystość przez nieumyślne zmieszanie własnego nasienia z nasieniem ciała Boga. W takim przypadku byli zobowiązani do opuszczenia świętego obszaru świątyni jerozolimskiej podziemnym przejściem prowadzącym do świeckiej części miasta. Gwiazdka. Zarówno semickie, jak i greckie słowa oznaczające w cudzysłowie Chrystusa, w cudzysłowie namaszczony lub pomazany, pochodzą od sumeryjskich określeń nasienia lub soków żywicznych, masz i skem. Używane jako tytuły opisowe w tym języku występują jako cudzysłów człowiek masz, egzorcysta, czyli kapłan odpędzający demony, oraz jako w cudzysłowie człowiek szem, mieszalnik perfum, odpowiednik starotestamentowego mieszalnika świętych olejków do namaszczenia. Gwiazdka. Co więcej, semicki połączył oba sumeryjskie słowa w nowy rdzeń SHMM, sh, w cudzysłowie służyć, stoły albo jako szafiarz, świątynia jako kapłan, niebiański tron jako anioł, genitalia jako penis lub srom. Zatem rzeczownik oznacza szafarza, kapłana, anioła lub prostytutkę. Gwiazdka. Przypominam, że to było tylko spółgłoskami pisane, dlatego tak wiele może być, przynajmniej ja to tak rozumiem, interpretacji. Bardzo wcześnie zaczęto używać niezależnie wywodzącej się formy na określenie największego w cudzysłowie kopulatora ze wszystkich, słońca, hebrajskiego szemesz, którego ogniste żołędzie co wieczór zanurzały się świecąc w otwarty srom ziemi, a rano w cudzysłowie wychodziły jak pan młody ze swojej komnaty małżeńskiej. Cudzysłów zamknięty. To jest PS 19.5. Innym ważnym słowem określającym sługę Boga w języku greckim było therapeutes, czasownik therapeuo, oznaczający zarówno służbę Bogu, jak i opiekę nad ciałem, jako lekarze. W tym sensie wywodzimy nasze terapia, terapeutyka i tym podobne z tego korzenia. Korzeń ten ma również pochodzenie płciowe jako w cudzysłowie dawca życia i jest powiązany z sumeryjskim dara, w cudzysłowie rodzić, występującym jako imię bogów płodności i burzy Ea i Adada, gwiazdka. Słowo terapeutes jest szczególnie interesujące, ponieważ było tytułem ascetycznej, kontemplacyjnej sekty, często porównywanej z Eseńczykami. Na przełomie er mieszkali głównie w Egipcie, ale prawdopodobnie mieli długą historię poprzedzającą tę datę. Znamy ich z pism Filona IV wieku i Euzebiusza, historyka Kościoła, w nawiasie III i IV wiek. Gwiazdka. Terapeutae, jak się ich nazywa, czyli w mieszanych społecznościach odciętych od innych, mężczyźni, odrzucając własność osobistą, żyją w całkowitym celibacie. Kobiety to w większości, w cudzysłowie, stare dziewice, które zachowały czystość z własnej woli w żarliwej chęci uczenia się, cudzysłów. Wszyscy spotykali się razem tylko w szabat. Kobiety oddzielono od mężczyzn przegrodą oddzielającą je od gradu zgromadzenia. Ale co siódmy tydzień po kolacji obie płcie mieszały się, śpiewając i tańcząc aż do świtu, kiedy wracały do swoich kwater. Euzebiusza tak bardzo uderzyło podobieństwo terapeutae do ówczesnych chrześcijańskich mnichów, że pomyślał, że mogli to być chrześcijanie i że księgi określane przez Filona jako w cudzysłowie pisma starożytnych ludzi, którzy byli założycielami sekty, cudzysłów zamknięty, mogą być Ewangelie i listy, dzięki którym się nawrócił. W tej kwestii poszli za nim ojcowie Kościoła i nawet Hieronim zaliczał żydowskiego Filona do, w cudzysłowie, historyków Kościoła. Słyszymy także o nieortodoksyjnej sekcie chrześcijańskiej zwanej Samsae Anami, Sampsaeanami, z greckiego Sampsenoi, której nazwa z pewnością jest powiązana z semickim rdzeniem SHMSH. I jak dotąd uważano, że wskazuje na, w cudzysłowie, czcicieli słońca, Szemesz, gwiazdka. Epifaniusz, pisarz chrześcijański z IV wieku, łączy tych ludzi z Eseńczykami, ale uważa, że ich chrześcijaństwo jest fałszywe. Coś pomiędzy judaizmem a prawdziwą wiarą. Gwiazdka. Podobno w jego czasach mieszkali w Transjordanii, w Perei, na granicach starożytnego Moabu i nad wschodnimi brzegami Morza Martwego. Niezależnie od ich sekciarskich powiązań, ich imię, jak możemy teraz zobaczyć, ukazuje wyraźny filologiczny związek zarówno z Eseńczykami, w cudzysłowie uzdrowicielami, dawcami życia, terapeutae, jak i chrześcijanami. W falicznym grzybie, w cudzysłowie mężczyźnie, dziecku, zrodzonym z, w cudzysłowie dziewiczego łona, mamy rzeczywistość kryjącą się za postacią Chrystusa z historii Nowego Testamentu. W pewnym sensie jest on przedstawicielem także wtajemniczonych w kult, w cudzysłowie chrześcijan, czyli w cudzysłowie smarowanych nasieniem, jak sama nazwa wskazuje. Naśladując grzyba, a także jedząc go i wysysając z niego sok, czyli w cudzysłowie krew, chrześcijanin brał na siebie zbroję swego Boga. Tak jak kapłani w sanktuarium również namaszczali się plemnikami Boga, znajdującymi się w sokach oraz żywice specjalnych roślin i drzew. Tak jak kapłani, w cudzysłowie, służyli Bogu w świątyni, symbolicznym łonie boskiego stworzenia, tak chrześcijanie i ich kultowi towarzysze oddawali cześć swemu Bogu i mistycznie angażowali się w proces twórczy, mówiąc językiem kultów misteryjnych, pragnęli oni, w cudzysłowie, narodzić się na nowo. Kiedy oczyszczeni na nowo z przeszłych grzechów będą mogli uchwycić Boga w ekstazie wywołanej narkotykami. Aby w pełni zrozumieć rolę, jaką odgrywają kobiety w kulcie grzybów, konieczne jest docenienie ich roli w samym procesie twórczym. Grzyb reprezentował mikrokosmos żeńskiej części cyklu porodowego. Cudzysłów mężczyzna, dziecko narodziło się z macicy lub wolwy, a jego ciąża i poród były w równym stopniu częścią czcicielki kobiety, jak narodziny ludzkiego dziecka wymagały aktywnego udziału matki i położnej. Zatem w następnych rozdziałach zwrócimy szczególną uwagę na kobietę i jej szczególny wkład w proces poczęcia i porodu.
Jej religijną rolę jako kultowej prostytutki i rolę, jaką odgrywa jej rytualny lament w wychowaniu świętego grzyba. To była część siódma, mężczyzna, dziecko zrodzone z dziewicy. Następna część to będzie rozdział 8, udział kobiety w procesie twórczym. Na drugim kanale jest fajny film o nowej technologii hydrolizy do pozyskiwania wodoru, 14 razy szybszej. No, jeszcze raz. To na razie tyle. Daj łapkę w górę, subskrybuj i do zoo.